Minęła 22 w sobotę 14 czerwca. Dobry wieczór, Ewa Siwicka. Zapraszam na Teleskop. Są bezdomne, okaleczone i wymagają szczególnej opieki. Schorowane psy i koty z konińskiego schroniska dla zwierząt, by przeżyć kolejny dzień, potrzebują specjalnej karmy. Pomóc może każdy. Wystarczy przyjść do schroniska i przynieść jedzenie lub leki dla zwierząt. O darze serca, który kosztuje niewiele, a bardzo może pomóc, Katarzyna Nowacka.
Koker spanielka Nigra, zanim trafiła do schroniska, z pewnością przeszła piekło. Miała połamane przednie łapy, z trudem też porusza tylnymi.
To uszkodzenie w lewej łapie jest no, uszkodzeniem już trwałym, starym bardzo, którego nie idzie zmienić. Natomiast prawą rękę, tą łapę troszkę wyremontowaliśmy, że tak powiem, i jest już w miarę sprawna. Natomiast największym problemem jest dyskopatia.
Prawdopodobnie właściciel trzymał ją w zbyt małej klatce. Dlatego nigdy nie prostowała tylnych łap i już ich nie wyprostuje. Boli ją każdy krok. Potrzebuje leków, które go uśmierzą i preparatów wzmacniających kości, a także karmy dla psów z niesprawnymi nerkami. Ale to nie jedyna kandydatka do pomocy.
Tych zwierząt takich bądź rannych z wypadków, bądź no, zestarzałych, bądź z innych powodów, tak jak Nigra, które przybyły do nas i mają jakieś tam potrzeby, no jest około 70, no 60-70 sztuk.
W akcji dlaschroniska.pl chodzi właśnie o to, żeby takie psy i koty dostawały dokładnie to, czego potrzebują. Na stronie internetowej jest galeria zdjęć, a także krótki opis zwierzaka i jego potrzeb. Czasem potrzebne są nie tylko karma czy leki, ale na przykład buda, zabawki albo smycz, żeby pies mógł wyjść z wolontariuszem na spacer.
Wszystko sprowadza się do tego, że wystarczy wejść tylko na stronę dlaschroniska.pl, wybrać konkretnego zwierzaka, któremu chcemy pomóc, przekazać produkty, które są specjalnie wybrane przez specjalistów, dobrane konkretnie pod tego zwierzaka, a następnie zapłacić i resztą zajmuje się już dlaschroniska.pl. Wszystko wysyła na własny koszt.
W ten sposób każdy, kto nie może sobie pozwolić na psa czy kota z różnych powodów, choćby braku czasu, alergii na sierść, czy po prostu dlatego, że ma już w domu pupila, może mimo wszystko pomóc.
Możemy sprawić, że takie zwierzę ma na rok, na miesiąc, na tydzień, w zależności od tego, ile mamy finansowych możliwości, ma zapewniony byt i zapewnione fajne, wygodne życie.
Na razie w akcji bierze udział schronisko dla bezdomnych zwierząt w Koninie, ale przyłączyć może się każdy. Katarzyna Nowacka, Teleskop.